Trzeba spróbować coś nagrać. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zauważyliśmy, że wczorajsze nagranie wideo wszystkim się spodobało, bardzo pozytywnych komentarzy. Do tego myślę, że jak na początek i na debiut spora liczba wyświetleń, więc stwierdziliśmy, że pociągniemy to dalej i następnego dnia wyprodukujemy kolejny, kolejny film. Tym razem opowiem trochę bardziej szczegółowo, natomiast każdy odcinek będę chciał podzielić gdzieś tam na wątki, żeby też nie zajmować Wam dużo czasu. Natomiast dzisiaj chciałbym opowiedzieć w skrócie, na co zwracać uwagę przy tworzeniu kampanii w Google Ads. Mam na myśli kampanii w sieci wyszukiwania, no ponieważ jest tutaj kilka takich wątków, które dość często są pomijane przy tworzeniu kampanii, co docelowo później ma niestety negatywny wpływ na jej skuteczność. No i myślę, że warto o tym wiedzieć, natomiast wiadomo, że jeżeli będziecie mieć jakieś szczegółowe pytania, to wiecie, gdzie nas szukać i na pewno też indywidualnie jesteśmy w stanie Wam pomóc i odpowiedzieć. Cóż, więc przy tworzeniu kampanii, oczywiście ja będę sobie to robił na bieżąco, żeby mieć pełen podgląd. Przy tworzeniu kampanii w sieci wyszukiwania pierwsze, co w zasadzie nam wyskakuje, no to cel, jaki chcemy osiągnąć. No i tutaj Google podpowiada mm, kilka, kilka rzeczy, czy to sprzedaż, czy potencjalni klienci, czy zależy nam na ruchu w witrynie, czy budowaniu świadomości i zasięgu marki. Więc tutaj tak na dobrą sprawę musimy już ustalić na tym etapie, na czym nam najbardziej zależy, choć szczerze powiem, że też nie do końca, no bo generalnie ustawiając tutaj cel, możemy zadecydować tak na dobrą sprawę, za Google, inaczej Google zadecyduje za nas, jaką strategię określenia stawek i tak dalej będzie chciał nam nałożyć, co oczywiście w dalszym etapie będzie można zmienić i o tym też właśnie będę chciał powiedzieć. Cóż, weźmy sobie utwórz kampanię bez korzystania z podpowiedzi dotyczących celu, więc taką najbardziej standardową. No i wybieramy typ kampanii. Z racji tego, że odcinek jest o kampanii w sieci wyszukiwania, klikamy sieć wyszukiwania. No i na czym nam znowu zależy. Głównie, za, głównie w tym punkcie, czyli w punkcie wybierz wyniki, które chcesz uzyskać w tej kampanii. Zaznaczamy wizyty, wizyty w witrynie. Wpisujemy sobie adres strony.
I przechodzimy dalej. I cały szkopuł właśnie tutaj polega w tym kroku następnym. Przede wszystkim podstawowy błąd. Tworząc kampanię w sieci wyszukiwania, Google podpowiada nam, aby w tej sieci znalazła się sieć wyszukiwania i sieć reklamowa, czyli inaczej strony internetowe, które wchodzą w skład sieci Google. I to jest pierwsza rzecz, najważniejsza, którą trzeba odznaczyć. W przeciwnym wypadku w dziewięćdziesięciu procentach przypadków przepalicie swój budżet, no a nie chcecie chyba tego robić, więc to jest podstawowa tak na dobrą sprawę rzecz, którą Google podpowiada, a którą trzeba zrobić tak na dobrą sprawę odwrotnie. Tak więc wykluczamy sieć reklamową, zostawiamy tylko sieć wyszukiwania. Możemy oczywiście zadecydować o dacie rozpoczęcia, zakończenia takiej kampanii. Tutaj jest oczywiście kwestia indywidualna. No i wybieramy lokalizację. To jest bardzo ważne w kontekście takim, czy robimy kampanię lokalnie, czy robimy kampanię ogólnopolską. Tutaj wtedy możemy zadecydować tak na dobrą sprawę, gdzie chcemy, komu i gdzie chcemy się pokazywać. Czyli jeżeli jest to kampania, nie wiem, pomocy drogowej w Poznaniu, no to wiadomo, że bez sensu puszczać taką kampanię na Suwałki, Gdańsk czy Rzeszów. Więc w takim wypadku po prostu w lokalizacji już teraz na tym etapie trzeba ustawić Poznań, ewentualnie promień, nie wiem, trzydziestu do czterdziestu kilometrów. To już jest po prostu indywidualna kwestia, jak dany klient podchodzi do swojej branży i no, w przypadku pomocy drogowej po prostu też jak daleko chce dojeżdżać. Następnym etapem jest wybór języków, czyli wybór, jakim językiem, jaki język ustawiony w przeglądarce, w wyszukiwarce Google'a mają nasi użytkownicy. Z góry Google wskazuje zwykle język polski, natomiast tutaj też jest taki mały niuans, mianowicie warto zaznaczyć również język angielski, ponieważ są wśród nas osoby, które nie wyszukują w wyszukiwarce Google kropka p l, natomiast wyszukują to w wyszukiwarce Google kropka com. I teraz jeżeli taki użytkownik ma wpisany mm, jako domyślny język angielski, a my w konfiguracji kampanii ustawimy tylko język polski, no to niestety stracimy część wyświetleń, które tak na dobrą sprawę mogłyby przynieść nam potencjalnych klientów. No wiadomo, ustawiamy sobie dzienny budżet, jaki chcemy przeznaczyć na daną kampanię i określamy stawki. I tutaj chodzi o określenie strategii, jaką przyjmujemy do określania stawek. Standardowo, standardowo Google proponuje maksymalizacja liczby kliknięć lub maksymalizacja liczby konwersji.
Są zwolennicy i przeciwnicy tych strategii. Ja osobiście uważam, że jest to przepalanie budżetu, ponieważ my nie chcemy się skupić tylko i wyłącznie na maksymalizacji liczby kliknięć, czyli osiągnięciu jak największej liczby wejść na stronę internetową, no bo co z tego, że ja sprowadzę klientowi na stronę sto dwieście osób, jak one będą średnio na stronie pięć sześć sekund, więc jest to zupełnie bezzasadny ruch tak na dobrą sprawę. No i minusem jest to, że po części tracimy kontrolę nad określaniem stawek na poszczególne frazy. Dlatego ja tutaj osobiście e, zwykle na początku e, rezygnuję z propozycji e, sugerowanej mi przez Google, tylko e, staram się określać stawkę poprzez e, strategię samodzielnego ustawiania stawek C P C. E, I w tym momencie każdą frazę, którą wrzucę, czy to będzie pomoc drogowa Poznań, czy to będzie pomoc drogowa mm, Luboń, ja dla każdej frazy jestem indywidualnie dopasować stawkę, jaką jestem w stanie maksymalnie zapłacić za kliknięcie i wiem, że mam wtedy nad tym pełną kontrolę. Dodatkowo przy tej strategii warto tutaj też zaznaczyć sobie, zwiększ liczbę konwersji dzięki ulepszonemu C P C, czyli umożliwiamy dla Google'a zwiększenie od jakiś tam procent zwiększenia stawki za kliknięcie, ale tylko w momencie, kiedy Google stwierdzi, że to jest mój potencjalny klient i on z większym prawdopodobieństwem się do mnie po prostu odezwie. I ostatnim tutaj etapem jest dodanie rozszerzeń reklam. Ja myślę, że to, to jest dosyć szeroko pojęty temat, więc ja sobie zostawię to po prostu na kolejny, kolejny odcinek. Więc tak jak mówiłem, ustalamy te budżety, strategie i przechodzimy do tworzenia grup reklam, do wrzucania fraz, czyli słów, na jakie chcemy się wyświetlać, no i stworzeniu oczywiście też reklam tekstowych. Natomiast no z tego co widzę, osiem minut jestem już na linii, a za chwilę mnie zabiją za to, że film będzie ważył za dużo, a Wam się pewnie za chwilę będzie nudzić, o ile już się nie znudziło. Więc po prostu w osobnym odcinku opowiem, jak dopasowywać słowa, jak tworzyć reklamy, dlaczego warto tworzyć więcej niż jedną, dwie, a nawet trzy reklamy tekstowe i jaki to ma wpływ potem na efekt końcowy. Więc na ten moment dziękuję. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, no i do subskrybowania kanału Three Mindset, do zostawienia dzwoneczka. Mam nadzieję, że spędziliście ze mną ten miło ten czas. No i cóż, do zobaczenia. Dzięki bardzo.